Cześć, witajcie, siemaneczko, z tej strony Karol, kanał Dla Gentlemana. Witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dziś klasycznie jeden film w tym tygodniu będzie dodany, będzie to klasyczna recenzja produktu do włosów. Będzie to produkt moim zdaniem, który był odkryciem roku 2019, zaskoczeniem roku 2019 i stał się moim zdaniem jednym z najbardziej uniwersalnych produktów, jeśli chodzi o stylizację włosów. Oczywiście mamy teraz na czasie wykończenia mocne i, że tak powiem, brak połysku, czyli wykończenia matowe i chwyt mocny, więc to jest teraz na topie. Co dziś będziemy omawiać? No, powiem tak. Produkt oczywisty, wręcz można powiedzieć, musi się znaleźć na półce każdego pomadziarza, nawet nie powiem pomadowego świra, ale kogoś, kto już przeszedł te podstawowe pomady i chce wejść w świat pomad głębiej. Skład, połysk lub jego brak, zachowanie się na włosach, odpowiednia praca z produktem. Dziś postaramy się Wam to wszystko rozjaśnić. Ja mam na imię Karol, Wy jesteście na kanale Dla Gentlemana. Zapraszam na recenzję produktu Mr. Bear Family Matt Clay. I od czego klasycznie rozpoczynam recenzję? Jak zwykle zaczynam od zapachu. Co możemy powiedzieć o zapachu tejże pomady? Zapach, jeśli chodzi o Mr. Bear, jeśli chodzi o markę, sama marka Mr. Bear uderza w bardzo naturalne nuty, tak jak i w kosmetykach do brody, tak i tutaj w kosmetykach do włosów. Jak widzicie, ja mam tej pomady już praktycznie końcóweczkę, mam tu nową puszkę, za chwilę Wam ją zaprezentuję, ale co możemy powiedzieć o zapachu? Zapach zwie się Springwood, tak? Czyli takie powiedzmy wiosenne drzewo, wiosenny las. Na pewno wyczujemy tutaj właśnie takie nuty cytrusowo-leśne. Jest troszkę, że tak powiem, dodatków innych, korzennych też. Ogólnie zapach mogę go określić jednym zdaniem. Przyjemny, nieintensywny, na pewno taki, który Wam się spodoba. On się nie narzuca, on nie będzie się długo utrzymywał na włosach. To, co jest potrzebne, czyli otwieramy puszkę, zachęca nas z puszki naprawdę przyjemnym, cytrusowo-leśnym zapachem, ale później na włosach tego nie odczuwamy, nie jest to dokuczliwe. Kolejnym klasycznym, standardowym punktem moich recenzji jest konsystencja i aplikacja produktu po otwarciu opakowania. Cóż ukazuje nam się po otwarciu opakowania? Producent określa ten produkt jako matowa glinka do włosów z mocnym chwytem i matowym wykończeniem. Czy tak będzie? Będziemy się dowiadywać o tym później. Teraz skupmy się na konsystencji. Jaka jest konsystencja Mr. Bear Family?
Ja bym ją określił tak, jest to zbita substancja, ale bez najmniejszego problemu, jeśli użyjemy lekko siły i wydziubiemy ją palcem, wyjmiemy ją palcem, nabierzemy tego skopa dziaba, bez najmniejszego problemu ona się wyjmuje jak krem. Rozsmarowywanie na dłoni, tak jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Oczywiście musimy użyć troszkę siły, ale to jest też kwestia zawartych składników. Tutaj mamy olei, bardzo dużo wyciągów, ale jeśli chodzi o skład, zajmiemy się nim później. W tym momencie, jeśli chodzi o aplikację, co widzimy? Aplikacja na włosy nie sprawia w ogóle praktycznie najmniejszego problemu, chociaż zauważyłem delikatne ciągnięcie. Nie jest to ciągnięcie tak jak przy pomadach woskowych, jakichś mocnych, ale na pewno zaobserwujecie lekki opór. Tak jak mówię, w składzie jest bardzo dużo zdrowotnych olei, wosków i wyciągów, także na pewno jeśli chodzi o kwestię aplikacji, nie sprawi Wam problemu. Myślę, że ta pomada nie powinna być pomadą pierwszego strzału, że tak powiem, czyli pierwszym wyborem, jak wchodzicie w świat pomad, ale już trzecim, czwartym jak najbardziej bez najmniejszego problemu będziecie mogli ją spokojnie używać. Chwyt pomady Mr. Bear Matt Clay. Jakbym określił ten chwyt? Producent mówi o tej pomadzie, iż to jest pomada z chwytem mocnym. Ja bym określił go jako średnio mocny, taki firm powiedzmy. Oczywiście kwestia włosów dłuższych, więcej jej musimy dać, a co ważne, tak jak przy każdej glince, ja zawsze powtarzać to będę i będę mówił o tym praktycznie w każdym filmie, jeśli chodzi o stylizację włosów. Nakładamy produkt porcjami, bo każdy ma inne włosy, macie cieńsze, grubsze, bardziej się rozpadające, mniej się rozpadające. Ja znalazłem na ten produkt jedną zależność, muszę mieć odpowiednio wystylizowane włosy na prystyler, na suszarkę, wtedy ten produkt nakładam finalnie i cały dzień bez najmniejszego problemu go trzyma. Chwyt ogólnie dla mnie firm, a przechodzący w mocny. Nie widzę tu żadnych problemów. Włosy długie, takie jak ja teraz mam, cały dzień wytrzymywały na tym miejscu, na którym miały być. Mat, czy też wykończenie. I z jakim wykończeniem mamy do czynienia w momencie korzystania z tego produktu? Producent Mr. Bear twierdzi, iż to jest matte clay, typowy matowy produkt. Ja bym powiedział raczej, iż przechodzimy tu w delikatny, w lekki połysk, niski połysk. Nie jest to naprawdę, i mogę tutaj moją rękę poświęcić dla maciarzy, nie będziecie zawiedzeni, jest to nadal niski połysk, nadal mat, ale to nie jest piaskowy piasek pustyni. Jest to podbicie naturalnego włosa, że tak powiem, wygląda ten włos na naturalny, mocny i odżywiony. Tak ten połysk jest podbity. Niski połysk, taki, który na pewno zadowoli i maciarzy, i tych, którzy chcą mieć włosy wykończone naturalnie, z odpowiednimi składnikami i z odpowiednim zapachem. Co możemy powiedzieć o zmywalności i składzie? Nie bez kozery połączyłem te dwa punkty, ponieważ zmywalność jest tu mocno zależna od składu.
W tym produkcie zaprezentuję Wam, zobaczcie, jak wygląda linia składu. To jest linia składu. Najważniejszy element, oczywiście baza jest wodna, na drugim miejscu mamy już lanolinę, na trzecim miejscu mamy już glinkę kaolinową, później dalej mamy bentonitową, wosk pszczeli, oliwę z oliwek, glicerynę. Naprawdę bardzo dużo wyciągów z olei, tutaj z pokrzywy, bardzo dużo naprawdę takich składników, które odżywią nam włosy, pozostawią je naturalnie wykończone i skóra na włosach również będzie odpowiednio odżywiona. Przez to zmywalność może być troszkę cięższa, no bo tak jak mówiłem, w składzie mamy woski, oleje i różnego rodzaju dodatki, ale zmywalność bym określił jako taką, powiedzmy, średnią, woda plus szampon. Jakie fryzury wystylizowałbym i do jakich fryzur bym proponował ten produkt? Wiecie, z glinkami to wygląda tak, że zazwyczaj nadają się one do stylizacji krótkich fryzur, średnich fryzur, do długich, czesanych fryzur, takich jaką mam dzisiaj, ciężko wystylizować je glinkami. Ale Mr. Bear Family Matt Clay daje nam tą możliwość. Jest to plastyczny chwyt, jest to wilgotny chwyt, taki elastyczny, który możemy w każdej chwili restylizować. Ja mam dzisiaj tą pomadę na włosach i naprawdę zobaczcie, każdy moment, każde miejsce mogę sobie spokojnie przestylizować. Daje mu szansę zawsze do długich fryzur, do side parta, dałbym nawet do, wiecie, do slickbacka. Może z undercutem być problem, ale w drugą stronę również. Może być to quiff, może być to crop. Sam nosiłem quiffa na tej pomadzie i nie było najmniejszego problemu. Także ogólnie rzecz biorąc, jest to produkt uniwersalny. I moim zdaniem takie małe podsumowanie. Widzicie, ile plusów ma ten produkt. Przede wszystkim Mr. Bear Family już nas przyzwyczaił do tego, iż w produktach do brody ma naturalne składy i również w pierwszym produkcie do włosów, zaznaczam, jest to ich pierwszy produkt do włosów, ale stworzyli coś kompletnego. Tworzyli może to troszkę dłużej, ale stworzyli kompletny produkt, który naprawdę nadaje się dla początkujących, jak i dla, powiedzmy, adeptów już, którzy czwarty, piąty rok krążą w pomadowym świecie i użyli troszkę tych produktów. Ja do niego będę wracał bez problemu na co dzień. To jest moja puszka, praktycznie za chwilę się skończy. Jedna już mam, drugą nową, także wracam do niego tak naprawdę, wiecie kiedy? Kiedy nie mam problemu z wyborem rano pomady. Tak, wchodzę, patrzę, o, stoi, biorę, bo wiem, że ten produkt mi odda tą swoją całą naturalność, poczciwość, tą moc chwytu, to matowe wykończenie i w ciągu dnia nie będę się denerwował, że włosy są, że tak powiem, rozwiane, rozwarstwione i gdzieś tam nam odstają. Ogólnie rzecz biorąc, dobry produkt, uniwersalny, na co dzień, dla Początkujących jak najbardziej. No i cóż, szybko przebrnęliśmy przez poszczególne etapy, punkty recenzji. Oczywiście recenzja Mr. Bear Matt Clay to nie jest jakiś nowy produkt, ale nie mogło się obyć bez niej, ponieważ jest to produkt moim zdaniem takim może nie odkryciem, ale zaskoczeniem roku 2019. Naprawdę ja na samym początku też miałem do tego produktu lekki dystans, ale jak go zacząłem odpowiednio używać i z odpowiednimi prestylerami i metodami i stylami fryzur, naprawdę mogę powiedzieć, że z nim się nie rozstanę. Ma on kilka wersji zapachowych. Tutaj mamy zapach Springwood, mamy również zapach Tiki Punch, który była w limitowanej edycji latem, do tego były okulary i tak dalej. I mamy jeszcze zapach Honest All, o którym mówiłem już przy recenzji produktów do brody. Naprawdę jest wybór zapachowy. Jeśli chodzi o skład, mamy naprawdę pewność tego, że jest to natura, nietestowane na zwierzętach i produkt jest ręcznie robiony. No, czego chcieć więcej? Moim zdaniem produkt uniwersalny, na co dzień, nie sprawiający najmniejszego problemu, wydajny, bo mamy tutaj 100 ml w puszce, bez najmniejszego problemu mi to wystarczałoby, nawet jakbym codziennie pewnie korzystał z tego, bo ona jest wydajna, jej dużo nie trzeba dać na włosy, jak są odpowiednio wystylizowane i spokojnie wytrzyma nam z 3-4 miesiące. Nawet zwróćcie uwagę na to, że 12 miesięcy jest napisane, jeśli chodzi o użytkowość, więc to też coś znaczy. Znaczy to to, że są tutaj bardzo naturalne składniki użyte. Dobrze, za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Bardzo dobry odbiór ostatniego filmu. Jestem bardzo zaskoczony, że tak powiem, całą serię z brodą będziemy kontynuować. Będzie mała niespodzianka w następnym tygodniu, więc szykujcie się. No i nie ukrywam, rozpędzamy ostro kanał. Będzie się działo coraz więcej, więc zostańcie z nami. Jak jeszcze nie subskrybujecie kanału, kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, jeśli oczywiście film Wam się podobał. Zobaczcie sobie inne filmy na kanale, poradniki do włosów, do kosmetyków, do brody również. Jeśli macie jakieś pytania, Instagram, bądź możecie walić w komentarzach. No to co panowie, rozkręcamy. Dla Gentlemana jesteśmy dla Was i przez Was. Także za dzisiaj Wam dziękuję. Ja mam na imię Karol, kanał dla Gentlemana. Na razie, cześć i pa!
Jeśli jesteście tutaj, macie inne filmy, macie subskrypcje.